Cześć, ja jestem MrJoker, a to jest e, pierwszy w sumie odcinek po długiej przerwie z e, meczów FIFA. A więc tak, w tym meczu e, zagram właśnie, no po prostu meczyk online. W, jestem chwilowo w lidze piątej i mam jeden, jeden mecz już wygrany i drugi przegrany. E, Pomyślałem sobie, że nagram może ten odcinek, ponieważ miałem pięć, no, pięć meczów wygranych i ostatni po prostu jeden przegrany. Pomyślałem, mam takiego małego farta, no jeden przegrany w sumie taki nie wypał. Myślałem, że jeszcze jego wygram, żeby była taka szóstka i wtedy nagram. No ale no, e, tak wyszło. A więc e, spróbuję teraz, no, zagrać po prostu. E, to jest moja ekipa, której, no, e, która bardzo się zmieniła. E, Müllera możecie, no, znać z ostatniego filmika z e, Pack Opening. E, tam właśnie wylosowałem Müllera. Mm, a reszta, no, kupiłem w sumie Lewandowskiego kupiłem, e, Olic kupiłem, Aubameyanga miałem, Błaszczykowskiego, Piszczka, tutaj tak mało się w sumie pozmieniało. Najbardziej to, no w sumie, e, nie wiem właśnie jak to było z obrońcami. Wiem, że Lewandowski, Müller i Olic są nowi, a reszta nie wiem, nie wiem. A więc zostawmy to. Tutaj też się nic nie zmieniło w rezerwie oprócz e, bra bramkarza e, José Rein. Jak się nie mylę, tak się wypowiada. Jak coś to piszcie. Piście? Pi, pi, piście, no. no. E, <laughs> a więc tak, lecimy dalej. Mm, albo nie, nie, bo zobaczyłem tutaj taki mały błąd jakby. Kondycja. Kondycja, no właśnie, wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem i wiedziałem. Mam tutaj może kondycję. Dwie kondycje by się przydały i mam tylko jedną, a więc troszkę źle. Będę musiał wymienić później Müllera podczas meczu i Müller powinien być tutaj. Mm. Bo mam w sumie trzy P P. Tak to wyszło. I powiedziałem sobie, nie, nie zmarnuję tej okazji. E, wezmę Müllera, no, on jest bardzo dobry w sumie. A mogę go zmienić w sumie z Błaszczykowskim. Nie był to jakiś, nie będzie to jakiś zły pomysł. Tylko nie wiem, z, no zgranie tutaj się w sumie nie zmienia, ale widzę, że tutaj jakoś lepiej, bo to są e, z Bayernu.
A więc ciężko, ciężko. Chyba tak zrobię. E, tak ogólnie lepiej będzie. Okej, e, a więc tak o, lecimy dalej. Szukamy. Okej, po długim oczekiwaniu właśnie znalazł nam e, przeciwnika. E, tak w ogóle mam nowe koszulki. E, Polski takie, no po prostu wyjazdowe i mam e, podstawowe, a więc zagrajmy w podstawowych, bo jestem no przyzwyczajony po prostu do nich. E, no, po prostu. Okej, zaczynamy mecz. Mamy tutaj takiego e, przeciwnika. Uuu. Troszkę, no bardzo w sumie mocna ekipa. E, mam troszkę stracha do tej ekipy, ponieważ e, ogólnie ekipa już jest e, bardzo dobra, a po drugie mm, gracz, który gra tą ekipą, już ma bardzo, ale to bardzo dużo meczów rozegranych, a więc no, ma większą wprawę po prostu ode mnie. A ja, no, dawno nie grałem w FIFA, bo miałem taki problem, e, że mi po prostu nie działała. O, i jeszcze chory jestem do tego. O kurczę. O. Pyk. Od razu atakujemy w sumie. E, ja tak najczęściej robię, bo mi to się najczęściej w sumie udaje. Pyk, pyk, główka, główka. Jest bramka! <laughs> Jest bramka! Pięknie. Zobaczcie, zobaczcie to po prostu, no. Jeszcze jak bramkarz się wkurwił i się potknąłem o niego. <laughs> Nie wierzę po prostu, nie wierzę. Teraz próbuję kontratakować, e, ale nie udało mu się. E, mam za dobrą, no, obronę. Okej, lecimy tak samo, tak samo, zawsze tak samo. E, najczęściej podaję zawsze do Aubameyanga i główka Lewandowskiego, ale za późno właśnie by... E, no, za późno chciałem wybić tą piłkę. A więc no, źle to zrobiłem. Okej, tutaj jest za blisko. Tutaj był za blisko, sorry, sorry. Okej, ale na moją korzyść po prostu. Mam piłkę. E, wyrzucam piłkę do Müllera. I ach, za daleko. Złe podanie. Okej, do Aubameyanga i mój trik wykonuję właśnie. Oj, troszkę za szeroko poleciałem. I właśnie to się nie udało. Um, ale cały czas próbuję atakować. Jest gorąco. Lobem, lobem, główka. Słupek! Nie, mogłem strzelać, mogłem strzelać. To był mój błąd. Ale cały czas mam piłkę. Jest, strzela.
To mogła być bramka Le- e, Roberta Le- Lewandowskiego. A, ale jednak spalony, no. Szkoda, szkoda, szkoda. Mamy znowu piłkę, a więc ładnie, okej. Nie to chciałem powiedzieć. Okej, jednak mamy z powrotem Aubameyang, Aubameyang i Aubameyang mm, w bramkarza. Okej, szybki, szybkie podanie do Aubameyanga. Ach, dośrodkowanie w sumie do, niczego, do nikogo. Mm, jak zwykle obrońcy czuwają. Eee, okej, okej. Myślałem, że w sumie będzie ciężej, a tutaj mamy prawie ca-, cały czas piłkę. Oj, oj, oj. To troszkę za blisko mnie już siedzą. Na mojej połowie nie mogą być w sumie. Tak to ujmę. Oj, oj, oj. Już coraz bliżej. Widzę, że się obudził przeciwnik. E, pewnie jeden z pierwszych meczyków dzisiaj dla niego. Bo jednak troszkę śpiący jest dzisiaj. Może być główka. Ach, za mocno, za mocno. Piłka wybita przez obrońców, ale jednak e, odebrali piłkę. Z powrotem mamy piłkę. Aubameyang podaje do Lewandowskiego. Lewandowski próbuje się przebić, ale nie daje rady. Teraz obrońcy jak zwykle czuwają, lecz jednak tutaj chwilowo zaspali. Piękna bramka e, mojego przeciwnika. Naprawdę ładnie to zrobił. Sam chcę zobaczyć w sumie, jak to było. E, ciekaw jestem, bo to ładnie, naprawdę ładnie wyglądało. Ja miałem w sumie tyle szans i nie wykorzystałem. Teraz troszkę e, żałuję, że to tak źle poszło. Ale naprawdę piękny strzał. E, nie dziwię się, że no, po prostu to była bramka. Z złej perspektywy cały czas pokazują ten strzał, jakoś nie mogą tego lepiej pokazać. Więc źle widać w sumie ten, ten piękny strzał mojego przeciwnika. O, już koniec. Mogłem się nie wycofywać, nie patrzyłem w sumie na czas. Jakoś nie byłem ciekaw tego.
Ale w sumie miał ładne szczęście mój przeciwnik, bo strzelił bramkę w czterdziestej piątej minucie, tak zwana e, piłka do szatni, jak to tutaj komentatorzy mówią często. No więc tak jak mówiłem wcześniej, Müllera będziemy musieli zastąpić, a więc po prostu zmienimy tak, Błaszczykowski i Müller, a reszta powinna jeszcze wytrzymać, co z Błaszczykowskim jeszcze nie jestem pewny, ale zobaczymy, zobaczymy. Najczęściej w siedemdziesiątej, osiemdziesiątej minucie wymieniam graczy. Ach. Mm. Okej, Błaszczykowski. Gündogan, którego przed chwilą właśnie wsadziłem na boisko. E, podanie do Olicza. I mm, źle wykorzystane dośrodkowanie Olicza. W sumie troszkę się przeliczyłem tym, jak mówiłem, że przeciwki, przeciwnik jest łatwy. E, no, troszkę po prostu, no, wykrakałem to i pokazał po prostu, co umie teraz. Albo dawał po prostu fory na początku, ale nie sądzę, nie sądzę. Bo teraz też mu widzę, że za dobrze nie idzie. E, co nie mówię, że źle mu idzie, bo ciężko mi, ciężko. Poważnie mi ciężko. Nie, to było głupie, to było bardzo głupie. E, nie wiem, o co mi chodziło z tym podaniem. E, Lewandowski podaje do Aubameyanga, troszkę za dalekie podanie, ale może być bramka, jednak nie. Bramkarz wyłapuje piłkę, która zmierzała praktycznie do e, pustej bramki. E, Lewandowski dośrodkowuje do Aubameyanga i Aubameyang nie strzela bramkę główką. Teraz bramkarz wyłapuje piłkę sprzed nóg. Okej. Lewy. Strzał. Ach. To mogła być w sumie bramka Lewandowskiego, prawdę mówiąc. E, za blisko bramki dośrodkowałem. I strzał, ach. Obrona przeciwnika wyłapała piłkę. Podanie do Lewandowskiego. Lewandowski dośrodkowuje do Gundogana i ich nie dochodzi do Gundogana.
Tak, jest przystopował. Nie wiem, o co mu chodziło, bo miał sam na sam praktycznie z bramkarzem. Ach, kontuzja Lewandowskiego znowu w sumie, bo w ostatnim meczu też tak miałem. E, będę musiał wymienić, no, Lewandowskiego za, no, Ram, Ramosa za Lewandowskiego. I zobaczymy jeszcze co z Błaszczykowskim, bo widzia-, e, Błaszczykowskim, bo widziałem, że jest bardzo zmęczony. No, a więc e, może teraz, jak będę miał piłkę. Oj, to może być bramka. Jest słup! Jest słupek! Bardzo wielkie szczęście miałem. Powiem wam, że bardzo duże szczęście miałem. No i remis, na szczęście w sumie. Bo to mogło naprawdę źle się skończyć dla mnie. A więc tak, to jest koniec meczu. Jeżeli mecz się podobał, no dla mnie się naprawdę podobał. Jeżeli mój jakby te moje komentarze wam się podobają, no to strzelcie łapkę w górę i komentujcie oczywiście, bo chciałbym wiedzieć, czy podoba wam się to, że ja komentuję. No po, po prostu jeszcze próbuję, sam do siebie czasem nawet gadam podczas meczu, gdy nawet nie nagrywam, żeby podszkolić się jakby. Wziąć na przykład dwa ostatnie mecze właśnie, tak wpadłem na pomysł, żebym komentował. A więc tak, no po prostu jak, jak zwykle znacie mnie, przedłużam. No to dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.